Mały świadek koronny czy zawodowy manipulator. Poznaj Arkadiusza F. znanego jako Flor, człowieka, który z prokuratury zrobił sobie parasol ochronny. Po raz kolejny obciąża wspólników, sam unikając więzienia, mimo że osobiście przyznał się do dwudziestu jeden przestępstw. Przemyt, oszustwa, handel używkami i wszystko to pod ochroną systemu. Arkadiusz F., znany w śląskim półświatku pod pseudonimem Flor, jest postacią wyjątkowo kontrowersyjną. Jego życiorys pełen jest nie tylko przestępczych epizodów, ale również zaskakujących zwrotów, które obnażają słabości i luki w systemie sprawiedliwości. Przez lata działał na styku różnych grup przestępczych, lawirując pomiędzy lojalnością wobec wspólników, a współpracą z organami ścigania, co wielokrotnie ratowało go przed surową odpowiedzialnością karną. Potrafił dostosować się do każdej sytuacji, nie mając przy tym żadnych zahamowań moralnych. Jego historia to żywy przykład tego, jak osoba z odpowiednią wiedzą o innych przestępcach może wykorzystać system prawny do własnych celów, unikając tym samym realnych konsekwencji swoich czynów. W czasach, gdy przestępczość zorganizowana ścierała się z coraz bardziej zdeterminowaną prokuraturą, Flor odkrył sposób na przetrwanie, status małego świadka koronnego. Dzięki niemu nie tylko unikał więzienia, ale również zyskiwał nowe pole do działania. W zamian za obciążające zeznania, które często były pełne nieścisłości, a niekiedy wręcz całkowicie zmyślone, otrzymywał od sądu karę w zawieszeniu. Ten mechanizm zaczął działać jak perfekcyjnie skonstruowany parasol ochronny, pozwalający mu na dalsze łamanie prawa bez większego ryzyka. Ryszard z Katowic, jeden z mężczyzn, którego Flor obciążył przed prokuraturą, nie kryje oburzenia. Według niego Flor posunął się do fałszywych oskarżeń tylko dlatego, że nie chciał uregulować długu za usługi transportowe, wynoszącego ponad dwadzieścia tysięcy złotych. W odwecie zamiast spłaty przyszło doniesienie do prokuratury i oskarżenie o zakup dwóch kilogramów suszu konopi oraz dwustu kilogramów krajanki tytoniowej. Arkadiusz F., choć formalnie nigdy nie należał do gangu Psychofans, był blisko związany z jego strukturami. Utrzymywał bliskie relacje z liderem tej brutalnej grupy kibiców ruchu Chorzów, Maciejem M., znanym jako Maślak. Choć nie miał oficjalnego statusu członka, był częścią przestępczego ekosystemu, który funkcjonował w cieniu stadionów. Z dumą nosił na piersi wytatuowany symbol ruchu, jakby był to znak honoru, a nie element przestępczego wizerunku. W latach od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące szesnastego wspólnie z Łukaszem B. pseudonim Baluś, pełniącym funkcję szefa wywiadu Psychofans, zorganizowali cały szlak przemytu środków odurzających z Czech na Śląsk. Flor zajmował się ustalaniem transakcji, natomiast Baluś odpowiadał za logistykę, czyli transport. Był to sprawny duet, który z zadziwiającą regularnością kursował za południową granicę od poniedziałku do piątku. Każdy taki wyjazd kończył się przywiezieniem od trzech do siedmiu kilogramów środków odurzających, głównie marihuany.
Ich działalność została jednak przerwana w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy to funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji zatrzymali dwa pojazdy w okolicach Skoczowa. Jeden z nich prowadził Flor, drugi Baluś. Ślady stóp na śniegu oraz porzucone zimowe kurtki wskazywały, że jeden z pasażerów próbował ucieczki. Funkcjonariusze odnaleźli go kilkaset metrów dalej w sklepie spożywczym. Był to Dawid W. pseudonim Dawo, znany z działań w Psychofans. Przemarznięty, ubrany tylko w bluzę, zdradzał się nerwowym zachowaniem. Wkrótce pies tropiący znalazł porzuconą torbę sportową, a w niej ponad sześć kilogramów suszu konopi. Wszyscy trzej zostali zatrzymani i oskarżeni o przemyt zakazanych substancji. W toku postępowania Arkadiusz F. znowu zmienił front i zaczął współpracować z prokuraturą. Wskazywał nazwiska rzekomych odbiorców substancji w Chorzowie, Katowicach i Zabrzu, niejednokrotnie zmieniając wersję wydarzeń. Jego zeznania były pełne niespójności, a część z nich, jak się później okazało, nie miała żadnego potwierdzenia w faktach. Mimo tego jego współpraca została doceniona przez sąd w Bielsku-Białej, który wymierzył mu wyrok więzienia w zawieszeniu. W dwa tysiące siedemnastym roku Flor poszedł jeszcze dalej. Zaczął składać zeznania dotyczące przestępstw gospodarczych popełnianych przez członków Psychofans. Wskazywał ich na nagraniach z brutalnych akcji chuligańskich, identyfikował uczestników, rozpoznawał twarze. To była pierwsza duża rysa na strukturze niegdyś nieuchwytnego gangu. Ze Śląska Flor przeniósł się na Podkarpacie, gdzie próbował zacząć od nowa, ale nie w roli uczciwego obywatela. Wykorzystując nadany wcześniej status małego świadka koronnego, ponownie wszedł w struktury zorganizowanej grupy przestępczej. Tym razem zajmował się nie tylko handlem środkami odurzającymi, ale również rozbojami, oszustwami, kradzieżami oraz nielegalną produkcją papierosów. Jego działalność miała szeroki zasięg i dobrze zorganizowaną strukturę. Jednak po kolejnym zatrzymaniu przez policję, Arkadiusz F. po raz kolejny postanowił ratować własną skórę. Przyznał się do popełnienia aż dwudziestu jeden przestępstw i znowu zaoferował współpracę z prokuraturą. Po raz drugi nadano mu status małego świadka koronnego, co pokazuje, jak absurdalnie łatwo można manipulować systemem sprawiedliwości w Polsce. Cała ta historia jest jak czarna komedia, w której główny bohater zamiast zostać ukarany, raz po raz znajduje sposób, by uniknąć kary, pozostając jednocześnie czynnym przestępcą. I choć dla jednych może to być powód do podziwu dla jego sprytu, dla innych jest to bolesny obraz patologii, która pozwala na bezkarność pod przykrywką współpracy z organami ścigania. Choć historia Arkadiusza F. wydawała się zmierzać ku finałowi, rzeczywistość szybko pokazała, że z takim graczem jak on niełatwo zamknąć rozdział. Jego nazwisko znów wypłynęło na powierzchnię, tym razem za sprawą nowych, sensacyjnych zeznań złożonych w ramach współpracy z prokuraturą krajową. Flor, jakby zupełnie nie przejął się przeszłością, opowiedział śledczym o kolejnych oszustwach, które popełnił już po uzyskaniu statusu małego świadka koronnego.
To, co ujawnił, brzmi jak fragment scenariusza czarnej komedii, tyle że dla wielu jego ofiar to nie była fikcja, to była brutalna rzeczywistość. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Arkadiusz F. miał przeprowadzić zuchwałe oszustwo na terenie Czech. Obiecał jednemu z tamtejszych obywateli dostarczyć ćwierć tony czerwonego fosforu, substancji wykorzystywanej do produkcji amfy. Ostatecznie sprzedał mu jednak wyłącznie bezwartościowy czerwony pigment, używany w przemyśle budowlanym do barwienia betonu. Była to spektakularna mistyfikacja, która pokazała, że dla Flora granice moralne nie istnieją. Kolejną odsłoną jego działalności była operacja, w której pod pretekstem sprzedaży kawy wyłudził od przedsiębiorców z Przemyśla ponad dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Jednak nawet to nie było końcem jego pomysłowości. W trakcie trwającej pandemii koronawirusa, gdy większość ludzi koncentrowała się na przetrwaniu trudnych czasów, Flor wraz ze swoimi wspólnikami zdecydował się na włamanie do hurtowni w Czechach. Łupem padły nitrylowe rękawiczki i maseczki ochronne klasy F F P dwa, których wartość przekroczyła dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Wskazał nawet, z kim dokładnie współpracował przy realizacji tych przestępczych interesów, tworząc tym samym kolejną listę osób, które miały trafić na celownik prokuratury. Dzięki jego słowom, pod koniec ubiegłego roku prokuratorzy z Katowic postawili zarzuty dwunastu osobom. Wśród nich znalazł się również partner życiowy siostry Flora. I choć część podejrzanych przyznała się do winy, pozostali stanowczo zaprzeczają, twierdząc, że zostali bezpodstawnie pomówieni. Ryszard, który wcześniej wykonywał dla spółki Flora przewozy środków ochrony osobistej, również znalazł się na liście oskarżonych. Jak sam przyznaje, gdyby tylko przewidział, że po upomnieniu się o zaległe wynagrodzenie zostanie wciągnięty w sprawę karną, nigdy by się tego nie domagał. Tymczasem jego zaufanie zostało nagrodzone oskarżeniem, podczas gdy sam Flor znów wyszedł z sytuacji bez szwanku. W akcie oskarżenia przygotowanym przez Prokuraturę Krajową szczegółowo opisano, jak Arkadiusz F. składał wyjaśnienia na podstawie artykułu sześćdziesiątego paragrafu trzeciego Kodeksu Karnego. Mężczyzna opowiedział o swoim zaangażowaniu w działalność zorganizowanej grupy przestępczej. Grupa ta zajmowała się szeroko pojętym handlem zakazanymi środkami, sprzedażą substancji psychotropowych, rozbojami, kradzieżami z włamaniem, a także produkcją wyrobów akcyzowych bez wymaganych zezwoleń. Co istotne, wskazywał przy tym konkretne osoby, które razem z nim miały uczestniczyć w przestępczym procederze. Jednak gdy przyszło do skonfrontowania jego wersji wydarzeń z wersją oskarżonych, Flor po prostu się nie pojawił. W efekcie konfrontacja, która miała rzucić światło na prawdę, nie doszła do skutku. Ryszard, mimo iż stawił się na nią zgodnie z wezwaniem, został i tak postawiony przed sądem.
Prokuratura jakby nie dostrzegała tego absurdu, kontynuowała przygotowania do procesu, w którym główny oskarżyciel, Arkadiusz F., nie musiał mierzyć się z trudnymi pytaniami, unikając tym samym odpowiedzialności za własne działania. Wątek Flora został wyłączony z głównego postępowania. Prokuratura złożyła bowiem wniosek o wydanie wobec niego wyroku bez konieczności przeprowadzania pełnego postępowania dowodowego. Miał to być swoisty prezent za jego współpracę, nagroda, która pozwalała mu znów zachować wolność, mimo że zarzuty, które na nim ciążą, są poważne i dotyczą dwudziestu jeden przestępstw. Wniosek dotyczy kary pięciu lat pozbawienia wolności w zawieszeniu, grzywny oraz dozoru kuratorskiego. Ostateczną decyzję w tej sprawie ma podjąć sąd w Katowicach dwudziestego trzeciego kwietnia. W tym czasie Flor, korzystając ze statusu małego świadka koronnego, wciąż przebywa na wolności. Co więcej, aktywnie działa dalej, tym razem w oddziale Prokuratury Krajowej na Podkarpaciu, gdzie składa kolejne zeznania. Po raz kolejny obciąża osoby, które miały z nim współpracować w przestępczym świecie. Dla jednych może się wydawać, że to skuteczna taktyka wymiaru sprawiedliwości, dzięki takim jak on łatwiej dotrzeć do większych ryb. Ale dla coraz większej liczby obywateli to historia pełna hipokryzji, w której przestępca z talentem do manipulacji systemem staje się praktycznie nieuchwytny.